Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, tak świątecznie, grudniowo. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga VADEMECUM blogera, a dzisiaj chciałabym, byśmy zastanowili się wspólnie na temat, od czego zacząć budowanie swojej marki w sieci. Bo właśnie tyle mówi się o tym, by budować, że warto budować swoją markę osobistą i to nawet paradoksalnie niezależnie od tego, czy jesteś pracownikiem etatowym, czy jesteś przedsiębiorcą, czy jesteś freelancerem. Bo w momencie, kiedy ktoś wpisze w sieci Twoje imię i nazwisko i wyskoczą mu publikacje na dany temat, które pokazują, że jesteś ekspertem w, tej, w danej dziedzinie, możesz po prostu i wyżej wycenić i swoją pracę, i swoje produkty, i, że tak powiem, swoje konsultacje i właściwie wszystko to, co robisz, nabiera większej wartości, bo będąc specjalistą w swojej dziedzinie, będziesz nie tylko łakomym kąskiem dla pracodawcy, ale też po prostu będziesz mógł wyżej wycenić Twoje kompetencje, czyli czas, który w tym momencie sprzedajesz, czy wymieniasz na pracę etatową. Ale też, jeżeli jesteś freelancerem czy przedsiębiorcą, po prostu w tym momencie budujesz swoją wiarygodność, budujesz największy kapitał dwudziestego pierwszego wieku, jakim jest zaufanie. Wszystko to, co przemawia za tym, że Ty nie jesteś firmą krzaka, wszystko to, co przemawia za tym, że Ty jesteś ekspertem w swojej dziedzinie, wszystko to, co przemawia za tym, że Ty się znasz na tym, co robisz, na tym, co mówisz, że Twoje produkty mają pewną wartość, po prostu podnosi wartość tego, co Twoich produktów, Twojej pracy, wartość Twoich konsultacji, więc możesz wyceniać się wyżej i z drugiej strony możesz również dzięki temu, dzięki obecności w sieci, dzięki rozpoznawalności, którą daje Ci obecność w sieci, możesz doce- docierać szerzej. No i właśnie taki punkt wyjścia. Jesteś pracownikiem etatowym, jesteś przedsiębiorcą, jesteś freelancerem, chcesz budować swoją markę w sieci. Od czego zacząć? Więc jeżeli nie masz jeszcze obranej dziedziny, jeżeli po prostu tak sobie myślisz, fajnie, chciałbym zacząć pisać bloga, chciałbym zaistnieć i po prostu budować rzeszę fanów, to powiem Ci jako blogerka z dość długim doświadczeniem, bardzo fajną rzeczą, nieodzowną rzeczą jest zastanowienie się, i to jest bardzo proste pytanie, które może nie dotyczy przedsiębiorców, którzy już mają jakąś działalność, ale to dotyczy osób, które chcą blogować i które chcą budować swoją markę w sieci, a w zasadzie nie wiedzą, nie wiedzą i od czego zacząć i tak do końca nie wiedzą, o czym chcą tą markę prowadzić. I tutaj tym podstawowym pytaniem jest zastanowienie się, jak Ty chcesz monetyzować to, co, to, co będziesz robił, to, o czym będziesz pisać. Bo jeżeli widzisz, że właśnie w sieci są blogerki modowe, które bardzo fajnie monetyzują swoją popularność, to wiedz, że w sieci jest bardzo wiele blogerek modowych na przykład, które tą swoją taką pozorną popularność czasami po prostu monetyzują za barterek i to może nie jest takie ani satysfakcjonujące, ani tak naprawdę ubogacające, może w taki namacalny sposób, więc warto zastanowić się, jak Ty będziesz monetyzować, czy na przykład, jeżeli zaczniesz pisać o wędkowaniu, czy na przykład gdzieś tam w perspektywie nie masz Może pomysłu na jakiś sklep z artykułami wędkarskimi, jakieś konsultacje, jakieś wypady. Może masz na przykład fajny domek na wsi i możesz organizować agroturystykę weekendową na przykład w połączeniu z wypadami wędkarskimi. Więc właśnie warto sobie, może czasami nawet takich nawet bardzo szalonych płaszczyznach rozważyć swój projekt, ale warto wiedzieć, jak Ty chciałbyś docelowo monetyzować swój wkład pracy włożony w budowanie swojej obecności w sieci, budowanie swojej marki osobistej, bo bez tego, bez tego po prostu będzie trudno Ci wytrwać, bez tego takiego namacalnego, wyznaczonego kierunku i postawionego celu, do którego zmierzasz, trudno będzie Ci z jednej strony obrać strategię i trudno będzie Ci po prostu docierać do odpowiednich osób, trudno będzie Ci po prostu realizować to, co masz do zrealizowania. Więc w tym momencie masz już obrany temat, ale masz też cel, a dzięki temu możesz już budować strategię, czyli obmyślać sobie strategię. Aha, jeżeli za rok chcę wypuścić na przykład kurs, chcę dawać konsultacje, czy chcę organizować jakieś na przykład zajęcia, warsztaty, co ja muszę zrobić, żeby za ten rok zebrać wokół siebie grupę osób, które będą moimi potencjalnymi klientami czy osobami zainteresowanymi moim produktem. I jakie tematy mam poruszać? I w tym momencie po prostu możesz sobie obrać strategię. Czyli masz temat, masz cel i wiesz mniej więcej, tak ogólnie i schematycznie, co Ty powinieneś robić po drodze. Teraz musisz zastanowić, jak to robić po drodze, w jakich mediach społecznościowych musisz bywać, na jakich platformach musisz bywać, ale, ale zanim zaczniesz zastanawiać się, jak Ty dotrzesz do tej swojej grupy docelowej, do Twojego idealnego klienta, czyli gdzie bywa Twoja grupa docelowa, w jakich miejscach Ty też powinieneś bywać, czyli zanim zaczniesz zastanawiać się nad Twoim idealnym klientem, który będzie zainteresowany kupnem Twoich produktów, daj sobie czas na refleksję nad samym sobą. Zastanów się, co Ty chciałbyś robić, w czym Ty jesteś dobry. Bo ja powiem na swoim przykładzie, ja zaczynałam pisać bloga w roku dwa tysiące dwunastym i po prostu tylko pisałam bloga i na początku szło mi to bardzo opornie i z perspektywy czasu mam takie poczucie, że ja może troszkę dusiłam się w tym pisaniu, no ale ojciec blogosfery, Kominek, po prostu taka przekonująca o tym pisaniu, pisaniu pisał i ja też tak chciałam pisać i nawet w pewnym momencie doszłam do takiego momentu, że ja coraz lepiej piszę i pisanie przychodzi mi coraz łatwiej, więc po prostu wszystko jest do zrobienia, ale, ale stwierdzam, że właśnie ja nie zastanowiłam się nad tym, co ja lubię robić i w czym jestem dobra, a tymczasem dopiero niedawno zaczęłam nagrywać wideo i widzę, że po prostu dużo lepiej czuję się w tej formie komunikacji, dlatego że ona bardziej odpowiada mojemu temperamentowi. Ale właśnie, no, YouTube w tym momencie jest bardzo, bardzo to, ale to bardzo mocno obsadzony, ale na przykład, jeżeli, zastan- jeżeli Twój temperament, Twojemu temperamentowi bardziej leży wideo niż na przykład pisanie. To wcale nie znaczy, że musisz od razu atakować bardzo obsadzonego YouTube'a, chociaż YouTube ma tą zaletę, że tutaj treści opublikowane z czasem fajniej się pozycjonują i praca raz zrobiona procentuje czasami po długim czasie, procentuje z czasem, ale rzeczywiście procentuje, bo to wszystko, co opublikujesz na YouTubie, pojawia się z czasem w wynikach wyszukiwania, więc to jest bardzo dobry punkt zaczepienia dla rozpoznawalnej marki w sieci, ale jeżeli chcesz na przykład być twórcą wideo, to przecież masz Instagrama, to przecież możesz zacząć od krótszych form, na przykład na TikToku, który w tym momencie jest takim must have, czy takim, taką aplikacją przyszłości, więc właśnie takim punktem wyjścia byłoby zastanowienie się nad tym, gdzie leżą Twoje mocne strony, co jest Twoją mocną stroną. Czy Ty jesteś dobry w pisaniu, czy Ty może jesteś dobry w tworzeniu kreatywnych stylizacji, czy Ty może jesteś dobry w gadaniu przed kamerą, czy Ty może jesteś dobry w filmowaniu, czyli stojąc za, z drugiej strony kamery właśnie masz oko do kadrowania w taki sposób, żeby to fajnie, dynamicznie ten filmik docelowo się prezentował. A może po prostu lubisz opowiadać, ale nie czujesz się przed kamerą i po prostu zostaniesz twórcą podcastu, czyli takich audycji radiowych, audycji audio. Więc właśnie dobrze zastanowić się, jakie są moje mocne strony. To czasami jest związane z temperamentem. Ja jako osoba pisząca widzę, że mając taki temperament troszeczkę gadatliwy i dość dynamiczny, no ja się troszeczkę dusiłam w treściach pisanych. No a w momencie, kiedy gadam do kamery, widzę, że takie pewne niespójności, które są bardzo widoczne, kiedy osoba taka chaotyczna i spontaniczna jak ja próbuje coś napisać, one po prostu wyłażą i cisną się w, na oczy. One może jakoś tak bardziej przechodzą w formacie wideo. Więc właśnie takim punktem wyjścia byłoby zrobienie rachunku sumienia, co ja bym chciał robić, w czym jestem dobry, bo to będzie zależeć również, bo od tego będzie zależeć wybór docelowej platformy, na której chcesz się skoncentrować. Bo właśnie kolejne pytanie, czy ja muszę być wszędzie, bo wszyscy guru od blogowania, od budowania swojej marki w sieci mówią be everywhere, czyli bądź wszędzie. I to jest z jednej strony i słuszna zasada, ale z drugiej strony trzeba wziąć małą poprawkę na tą zasadę, dlatego że warto być wszędzie, warto stworzyć swoje profile i próbować szczęścia na różnych platformach, ale, ale tak naprawdę doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny i po prostu fizycznie i po prostu no, trudno będzie jednoosobowo ogarnąć te wszystkie platformy, tym bardziej, że żeby tak naprawdę budować kontakty, żeby po prostu budować relacje na danej platformie, trzeba, trzeba tutaj dać troszeczkę ze swojego czasu, dawać troszeczkę z siebie, trzeba zagłębić się w daną platformę, em, spróbować zrozumieć mechanizmy jej funkcjonowania. To wymaga czasu, ale też żeby mieć tak naprawdę odzew, żeby nasze publikacje wywoływały odzew na danej platformie, po prostu w momencie, kiedy jesteśmy osobą anonimową, kiedy dopiero zaczynamy budowanie swojej marki, to oczywiście nie dotyczy celebrytów, którzy już mają, po prostu są widoczni w mediach i po prostu chcą być widoczni również w mediach społecznościowych. Natomiast dla osoby lambda, dla szarego człowieczka, który chce po prostu w tym momencie zacząć budować swoją markę osobistą, budować status eksperta w danej dziedzinie, To będzie wymagać nie tylko rozpoznania terenu, rozpoznania danego medium społecznościowego, ale również powolnego, mozolnego budowania kontaktów, ale, ale to jest też bardzo taka wdzięczna rzecz, to znaczy w momencie, kiedy budujesz sobie kontakty, na przykład na Instagramie, kiedy odwiedzasz inne osoby, kiedy komentujesz u osób, które też interesują się tym samym tematem, w ten sposób, no w ten sposób, no prawda jest taka, że część z tych osób będzie zaglądać również do Ciebie, więc w ten sposób może udać się stworzyć trwałą relację, która ma tą właśnie taką, ten fajny wymiar, że w momencie, kiedy coś publikujesz, nie masz takiego wrażenia, że gdzieś tam to jest taki głos wołającego na puszczy, bo wiesz, że te choćby z początku kilka osób, z którymi budujesz relację, one zajrzą do Ciebie, zobaczą, co napisałeś, coś Ci napiszą, wypowiedzą się właśnie w tym temacie, Ty zwrotnie oczywiście też do nich pójdziesz i w ten sposób będziesz miał wrażenie takiego dialogu, a to jest chyba największą taką, największym zagrożeniem, największą pułapką też budowania obecności w jakimś medium społecznościowym jest takie poczucie samotności. Dlatego wydaje mi się, że owszem, można próbować różnych mediów społecznościowych, można sobie to tak skonfigurować, żeby po prostu choćby to, co puszczam na blogu, automatycznie było publikowane w kilku mediach społecznościowych typu Twitter czy nawet LinkedIn. Natomiast właśnie wybrać sobie takie uprzywilejowane medium społecznościowe, na którym będziesz systematycznie się udzielać, po to, by budować tu kontakty, po to, by coraz lepiej rozpoznawać teren, ale też po to, by tworzyć relacje, bo tym, co tak naprawdę bardzo procentuje w jakiejkolwiek działalności, w jakimkolwiek biznesie, są relacje, kontakty z drugimi ludźmi, czy i po prostu networking. No i właśnie takie odwiedzanie innych profili, na przykład na Instagramie, czy w dowolnym medium społecznościowym jest takim wirtualnym networkingiem. Ty nie spotykasz tych ludzi tak w realu, ale czasami taka relacja, której budowanie zaczyna się w świecie wirtualnym, kiedy ty w miarę regularnie, regularnie odwiedzasz daną osobę i po prostu no wiesz, co u niej się dzieje. Bardzo często zauważyłam to po moich blogowych koleżankach, taka relacja, która zapoczątkowała się, zainicjowała się w świecie wirtualnym, często zostaje przeniesiona do świata realnego, te osoby się spotykają, a jeżeli się nie spotykają fizycznie, to chociażby mają okazję porozmawiać. Ja na przykład osobiście, chociaż mieszkam za granicą, udało mi się już rozmawiać z wieloma osobami, które poznałam wirtualnie, rozmawiając przez telefon, przez WhatsAppa, przez Messengera i to jest już taka namiastka takiego realnego, fizycznego kontaktu i to już jest coś, co pogłębia relację. Ja już mam poczucie, że to nie jest jakaś tam, jakiś tam profil Beata siedemdziesiąt osiem na, na Instagramie, tylko że to jest taka realna osoba, którą znam, z którą mogę sobie porozmawiać, bo właśnie to takie mozolne, pracochłonne i czasami niewdzięczne, pozornie niewdzięczne budowanie relacji, krok po kroku, wychodzenie do różnych osób, które no nie przekłada się na tysiące obserwujących, ale jednak jest ten odzew, ono jest bardzo, bardzo i waloryzujące dla tego, co robimy, ale to jest też właśnie bardzo zachęcające, bo z jednej strony właśnie my już mamy kilka punktów zaczepienia, kilka kontaktów, kilka osób, które w jakiś sposób nam kibicują, o ile my też im kibicujemy, Ale też właśnie te osoby mogą nas polecić, te osoby mają też swoje kontakty. Dla nas jest też takim fajnym motywatorem, no napiszę, co się u mnie dzieje, bo wiem, że te kilka osób zareaguje, bo chociażby po prostu będę z nimi w kontakcie i być może ta nasza znajomość przeniesie się troszkę na inne płaszczyzny. No i tutaj właśnie szukając miejsca, w którym będziesz budował swoją relację, musisz wziąć pod uwagę dwie, dwa czynniki. W czym Ty jesteś dobry, w jakiej formie komunikacji Ty jesteś dobry, ale też druga rzecz, gdzie przebywa Twoja grupa docelowa. Więc właśnie, więc to będzie zależeć od specyfiki Twojej niszy, bo jeżeli jesteś dekoratorem wnętrz, no to oczywiście taką Twoją grupę docelową najprawdopodobniej dotrzesz do niej fajnie, najbardziej skutecznie, publikując swoje treści na Pinterestie, pokazując swoje aranżacje na Pinterestie czy na Instagramie, więc w momencie, kiedy wybierzesz platformę, bo to jest platforma, na której bywa Twoja grupa docelowa, możesz sprawdzić, jak osoby z Twojej niszy właśnie, jak przekazują swoją wiedzę właśnie na danej platformie, ale też możesz jakby zastanawiając się, co jest Twoją mocną stroną, w czym Ty jesteś dobry, czy Ty jesteś dobry w komponowaniu fajnych stylizacji, czy Ty jesteś dobry w pisaniu tekstów, czy Ty jesteś dobry właśnie w gadaniu. Na przykład taka platforma jak Instagram, to jest taki chyba najbardziej na czasie przykład, ona ma kilka płaszczyzn, bo nie tylko mamy właśnie i taką notkę wizualną, czyli zdjęcie z notką tekstową, ale mamy też Instagram T V, mamy Instagram Stories i w tym momencie, jeżeli jesteś dobry w gadaniu, jeżeli czujesz się dobrze przed kamerą, masz tutaj i świetne filtry instagramowe, ale też możesz właśnie takie publikacje wrzucać w formie właśnie filmów do jednej minuty na, mm, w siatce, w Twojej siatce, w twoim, na Twoim profilu. Możesz wrzucać na Instagram T V, możesz wrzucać na Insta Stories, ale jeżeli jesteś dobry w pisaniu, możesz tutaj właśnie wrzucać jakiekolwiek zdjęcie, a po prostu budując relacje, ludzie zaczną wracać do Ciebie, przychodzić do Ciebie na Instagrama, wiedząc, że Ty piszesz fajne notki, żeby sobie Ciebie poczytać. I jeszcze możesz taką notkę z Instagrama puścić równolegle na Facebooku, więc w ten sposób jakby obsługujesz dwie platformy, ale na przykład no, z racji tego, że jesteś osobą indywidualną i jednoosobowo po prostu ogarniasz swoją markę w sieci, stawiasz na jedną platformę, a wysyłasz te treści, które tworzysz, czy recyklujesz treści, które gdzieś tam kiedyś stworzyłeś na kilku platformach, bo właśnie to, co jest, my widzimy tych influencerów, którzy są wszędzie, taki Gary Vee, który ma cudowną markę osobistą, który właśnie taki case study Gary Vee, który jest po prostu osobą, która świetnie, przekonująco gada, a jeszcze świetnie właśnie w takich relacjach międzyludzkich, a bardzo fajnie potrafi odpowiedzieć, bardzo motywująco potrafi odpowiedzieć na zadane mu pytanie, ale Gary Vee jest wszędzie, jest na Instagramie, ma podcast, jest na YouTubie, ale Gary Vee ma, i tutaj nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że słyszałam taką cyfrę trzydzieści osób, które pracują nad jego marką osobistą, czyli on nagrywa wideo, on daje to innym osobom, które cyzelują, które przycinają, docinają, dopasowują, wycinają fragmenty, dopasowują do charakterystyki każdej platformy i w ten sposób jest Właśnie będąc osobą, która jest świetna w takim przekazie mówionym, jest w takich miejscach, w których ten przekaz mówiony świetnie się sprawdza, czyli, czyli właśnie YouTube, TikTok, podcast, Instagram. I właśnie to jest osoba, która, która dużo nagrywa wideo, a który Instagram właśnie jest takim Instagramem wideowym, takim Instagramem filmowym. W odróżnieniu od osób, które może są świetnymi stylistami i ich Instagram to są tylko świetne, cudowne stylizacje, czy ewentualnie sfilmowane stylizacje i te osoby nie pokazują się z tych czy innych względów przed kamerą. Czasami te względy, te obawy mogą tkwić w naszej głowie, ale właśnie te osoby wybrały po prostu bycie z tej drugiej strony kamery czy, kamery czy aparatu fotograficznego i pokazują swoją twórczość właśnie kreatywną, artystyczną w formie właśnie stylizacji. A są osoby, które świetnie piszą i w tym momencie Instagram może być takim medium, bo jest tutaj miejsce na treści pisane, ale może Instagram nie będzie tym medium, tylko Twitter, na przykład przykład Donalda Trumpa, który, który rozpala emocje na Twitterze, a właśnie ostatnio oglądałam program na temat tego, jak właśnie zaczęła się cała historia z kontem na Twitterze Donalda Trumpa, który ma konto pod pseudonimem Real, Real Donald Trump. Nie Donald Trump, bo to konto już, ta ksywka już była zajęta w momencie, kiedy otwierano mu konto. I to konto ktoś dla niego prowadził przez jakiś czas i później on poczuł bluesa i po prostu złapał to konto, złapał i to stało się taką, takim miejscem, w którym on takie swoje krótkie, soczyste smaczki publikuje i po prostu buduje swoją obecność. Więc oczywiście, gdy się jest osobą rozpoznawalną, w ten czy inny sposób dużo łatwiej jest i przebić się i zaistnieć w danym medium. Natomiast właśnie, żeby zaistnieć, takim kluczem na pewno jest to, żeby rozpoznać swoje mocne strony, czyli skoncentruj się na tym, w czym jesteś dobry, a będziesz nie do zatrzymania. Ale ważne jest również to, żeby budować, żeby podtrzymywać kontakty, relacje, bo właśnie networking, networking jest takim kluczem, kluczem do rozwoju i biznesu, i rozwoju również obecności w mediach społecznościowych. Więc to byłaby taka moja odpowiedź na pytanie, czy muszę być wszędzie. W zasadzie teoretycznie tak, dobrze sobie skonfigurować tak, żeby mieć wszędzie konto. No i właśnie dobrze byłoby wszędzie stworzyć sobie swój profil, zaklepać sobie swoją nazwę marki, ale, ale tak fizycznie wszędzie, kiedy jesteś jednoosobową działalnością, jednoosobową marką osobistą, po prostu trudno Ci będzie ogarnąć i chodzi o to, żeby uniknąć frustracji. I teraz jeszcze jedno takie pytanie, czy jest mi potrzebna strona W W W? Więc ja jestem wielką miłośniczką blogowania i uważam, że warto mieć swoją stronę W W W, nawet jeżeli jesteś youtuberem, nawet jeżeli jesteś podcasterem, to po prostu jest takie miejsce osadzenia treści i taka wizytówka. I coraz modniejsze staje się w dobie tworzenia marek osobistych wykupywanie domeny pod nazwą, pod swoim imieniem i nazwiskiem. I czasami nawet osoby, które zaczynały budować swoją markę pod jakąś inną, bardziej generalną nazwą, zaczynają przekierowywać w pewnym momencie swoją całą działalność pod swoją markę osobistą. To jest o tyle fajne, że w momencie, kiedy masz swoją obecność i jesteś widoczny w sieci, w momencie, kiedy no, Myślisz o tym, że się przebranżowić, już nie musisz zmieniać nazwy domeny, tylko troszeczkę przekierunkować swoje treści. No i w ten sposób też dużo łatwiej Cię znaleźć osobom, które Cię znają, a to zawsze jest jakaś dodatkowa publiczność. Ale już pomijając to, pod jaką nazwą ja uruchomię swoją stronę W W W, ja uważam, że taką stronę W W W dobrze mieć, dlatego że po prostu to może być takie centrum logistyczne dowodzenia, w którym umieszczasz wszystkie treści, które tworzysz. Chociażby jeżeli tworzysz je na YouTubie, to wrzucasz link, wrzucasz film z YouTube'a i ewentualnie robisz transkrypcję po to, żeby ten wpis, Twój wpis powstały w ten sposób z Twojego filmu na YouTubie łatwiej było znaleźć i żeby on z czasem się lepiej wypozycjonował, pracując na Twoją markę, na Twoją domenę, czyli na po prostu na tą Twoją stronę W W W, Twoją domenę, której jesteś właścicielem. Więc moim zdaniem właśnie warto potraktować stronę W W W czy swojego bloga jako takie centrum logistyczne, centrum dowodzenia. Wszystko to, co publikujesz gdzieś w sieci, wrzucasz na swojej stronie, ale to ma też tą zaletę, że z czasem, kiedy po prostu, jeżeli masz taki okres, że nie tworzysz nowych treści, możesz zawsze sięgnąć do treści, które masz już na blogu i je zrecyklować, czyli pokazać powtórnie w różnych mediach społecznościowych, wyciągnąć, dopasowując oczywiście to, co pokazujesz w danym medium społecznościowym do charakterystyki danego medium, czyli jeżeli chcesz pokazać to, co opublikowałeś na blogu na Pinterestie, no to wybierzesz pionowe zdjęcia, czy stworzysz pionowe piny. Jeżeli chcesz to pokazać na Facebooku, no to albo wybierzesz jakieś zdjęcie z danego wpisu i dodasz jako notkę z krótkim odsyłaczem. Często wiele osób piszących na Facebooku, ponieważ Facebook nie lubi, kiedy wyprowadza się jego użytkowników z Facebooka, wrzucają, piszą, a komentarz, link do wpisu w pierwszym komentarzu. Więc oczywiście tutaj no, wszyscy dopasowujemy się do obowiązujących algorytmów. Niemniej faktem jest to, że w momencie, kiedy masz swoje miejsce w sieci, masz na nim treści, dużo łatwiej jest Ci zarządzać tymi treściami i dużo łatwiej też jest Ci po prostu pracować nad Twoją obecnością w sieci, bo po prostu masz miejsce, z którego bierzesz treści i wrzucasz w różne miejsca, więc to jest po prostu taka, taki grajdoł czy samonakręcająca się już maszyna. Maszyna. A ja dziękuję serdecznie i do usłyszenia.